You can all run if you want to. You can all hide if you need, but I put you down.
Witajcie, nazywają mnie Samotnym Wędrowcem, a to jest kolejny odcinek naszej serii Bloodborne. No i właśnie, w poprzednim odcinku tutaj nas jakiś stwór z jakimś workiem zaprowadził tutaj, właściwie nas tutaj wyrzucił. Dobra, mamy się tutaj próbować, no próbujemy stąd się wydostać ogólnie. Będziemy się w tym odcinku próbowali wydostać. Na razie nawet nie wiemy,
Tell me, in the name of the Healing Church, cleanse us of this horrible dream.
gdzie jesteśmy. I ktoś to nas mówi, ktoś się modli czy coś. Jak ja to uwielbiam, jak on to rozwala, te dzbany. Coś pięknego. O, tutaj ktoś jest.
Ah, by your garb, the Healing Church. You've come to save me. Oh, thank you, dear saint. I have no words to express my relief. You can take this at least. Sure to please an upstanding member of the church like you.
Kurde.
Oh, thank you so much, dear gods. Thank you so much. I was seized on the street by a hulking brute in the cathedral ward and locked up here. There were many others, but they've been taken away. And I've heard moans echoing in the distance ever since.
Aha, no dobra, coś jeszcze powiesz? Czy ten potwór, ten stwór wychodzi w nocy i z ulicy porywa ludzi.
So then the streets are perilous, and every door will be shut. Perhaps it isn't my place to ask, but do you know somewhere that might take... Oh, thank you so much. I'll set out as soon as I can. I pray for success on your kind hunter. I'll set out as soon I cut.
Więc porywa nasz tutaj gość ludzi, kurczę, będzie trzeba go powstrzymać, że jesteśmy tym, ponieważ jesteśmy tym łowcą potworów, czy czymś w tym stylu. Okej, tutaj coś mamy, nie. Tem to tylko jakieś te notatki i tak dalej, to mi to niepotrzebne jest.
Tutaj chyba nic nie ma. Okej, idziemy tędy. Tutaj są jakieś schody. To jest akurat wieża, mi się wydaje. Obadajmy tutaj, co jest. O, fuck. Nie gadaj. Co to było? Kurczę, czy on mi coś tam do mózgu przykręcił, po prostu to wyrwał? Bez jaj. Po prostu mi mózg odkręcił. Nieźle. Dobra, głowę odkręcił. No dobra, ja nie będę tam iść może. Bo to jest chyba pułapka przez twórców zostawiona na mnie. Tam tutaj ktoś już do mnie idzie. Dobra, mamy tutaj jakiegoś coś. Jakiegoś coś, tak, nieźle komentujesz. Aha, dobra. To był właśnie ten gość, który mi chyba ukręcił głowę i oni po prostu się chowają za jakimiś tam rogami i tak dalej. W ciemnych zakamarkach. No i właśnie stanowią, myślę, duże zagrożenie. Przez to. Dobra, winda. Co, nie użyję windy? Nie, to nie.
Okej, znalazłem go znowu. To był pies. Myślałem, że to ten się tak skulił. Ten z workiem tym całym, ale jednak nie. Te jacyś goście z... Tylko czaszki mają. Zamknięte, więc trzeba inną drogę znaleźć. No proszę, mamy jakieś tam kolejne. Armor. Odzienie po prostu. U, jest o wiele lepsze niż te, które mam.
Tak, lepsze. No lepsze, lepsze. Wszystko jest tutaj lepsze w tym stroju, który właśnie znalazłem. <laughs> Wygląda dość specyficznie. Jak śmierć chodząca. No dobra, trudno, ale nie no, tak poważnie całkiem fajnie wygląda. Fajnie, tak dosyć mroczno. I w tej mrocznej, myślę, opowieści to będzie strój idealny do podróżowania. Poznajesz mnie?
Welcome home. What is? Very well, let me.
Fatality. Dobra. Troszkę się polepszyliśmy. Nasze staty. No i dobra, i nie zostało nam... Nie, troszkę dużo zostało, ale nic, co by można było dużo z tym zrobić. Teleportujmy się. No dobra. O!
Oh, hello, dear.
Co ona tutaj robi?
You weren't lying. This is a safe place. Thank you. I'm in. I'd like to tender my thanks, but I haven't much to offer. All I can give, but would you even take a whore's blood? Oh, good. Come close, dear. Don't worry, this isn't the first time. <laughs> Oh, hello. Sorry, dear, I've only so much blood. Oh, hello. I've only so...
Dobra, czy ja jej chyba tam oczyściłem trochę miejsca z potworów. I ona dzięki temu jest mi wdzięczna. No i to by było na tyle, okej. A to chyba właśnie ta, którą tam znalazłem płaczącą w kącie. Nie ma takich.
Wow, gość się ksyku. Kurde, kosą. Dobra. Ma podwójną krew, super. Wow. Widzę, że coraz więksi jesteście. Ale to mnie nie smuci. Wręcz przeciwnie, daje jeszcze więcej dusz. Nie no, gościu, ty mógłbyś być troszkę... Właśnie. No nie, jednak da cię się pokonać. Kiedy leżysz, da się cię pokonać. Okej, tak. Tutaj będziemy dźgać po nogach, tak jak właśnie większość bossów. I padł, pięknie. Okej. O, jeszcze jakiś wielkolud tutaj. No, z daleka wydawał się mniejszy. Kurczę, z jakimś czymś. Jak to się nazywało? Nie wiem. O, trójząb, właśnie. On miał trójząb. O to chodziło. Twórzmy.